Tegoroczne mistrzostwa to już drugie Mistrzostwa Polski, które odbywają się w Łojewie. Tematem tegorocznych mistrzostw są ginące zawody. Pierwsze mistrzostwa, które się odbyły w zeszłym roku, tematem była wieś polska. Będzie dodatkowy carving, też półtora godzinny, dla publiczności. My zawsze robimy dla publiczności po już po zawodach i artyści rzeźbiarze robią, e, e, wykonują rzeźby i oni sprzedają po prostu te rzeźby albo robią coś na zamówienie gości zwiedzających. Także można przyjść, można się umówić i myślę, że żaden artysta nie odmówi. No, te zawody już niektóre nie istnieją. Nie ma kołodzieja, nie ma siewcy. Widzę ktoś, na przykład pani popatrzy, jaki piękna rzeźba górnika solnego powstaje, którego już nie ma, tak? No i to zostanie, tak? Zostanie to w centrum dziedzictwa Kujaw Zachodnich w naszej gminie, w gminie Inowrocław.
To nie jest to takie proste, że weźmie się pierwszy lepszy kawałek drewna i zrobi się z niego to, co, co się akurat wymyśliło. Na tym właśnie ta trudność też polega, żeby wymyśleć coś takiego, żeby, żeby po prostu wybrnąć z każdej sytuacji, że tak powiem. Ale tematyka jest bardzo fajna, taka luźna jak dla mnie.
No to z czym Państwo przyjechali? Bo jed, wiemy, że płas, płaskorzeźba musiała być gotowa. Musieliście już z tą płaskorzeźbą tutaj przyjechać. I z czym przyjechaliście? Jaki to jest ten ginący zawód?
No dla mnie ginący zawód to jest e, Inowrocław, czyli sól, tak, były kopalnie, które już w tej chwili nie istnieją. E, ja jako też górnik emerytowany, teraz zajmuję się tym, czym chcę. Po prostu tematyka mi bardzo odpowiada i, i płaskorzeźba, i rzeźbę główną, którą wykonuję, to jest po prostu górnik z dawnych lat solny. Będzie miał typowe dla górnika soli atrybuty, czyli typowy kilofek i tak dalej.
Zaczęło się w, u mnie, w moim przypadku, w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Zaczęłam rzeźbić nożykiem do tapet tak naprawdę, bo tak, tak się zafascynowałam, podglądając mojego wujka Stanisława Fiołka, który zresztą tutaj niestety już nie żyje, ale mieszkał tutaj w Inowrocławiu. Yy, więc zaczęłam nożykiem do tapet, potem, jak to się mówi, apetyt rośnie w miarę jedzenia, więc coraz większe formy, coraz yy, bardziej, yy, że tak powiem, narzędzia yy, inne. Więc był to nożyk do tapet, potem były dłuta, no i jak się zwiększyły gabaryty, to w tej chwili są po prostu piły spalinowe, szlifierki, jakieś frezy. Ta, no tego typu rzeczy się używa.
Ale jak to było? To mąż żonę zachęcił, czy żona męża?
No nie, nie, nie. To było właśnie odwrotnie. Ja zaczęłam, kompletnie mnie to pochłonęło, zafascynowało.
Yy, Właśnie podglądając wujka, widząc jak z takiego martwego kawałka drewna wyłaniają się różne świątki, postacie, e, zwierzątka. Bardzo mnie to ciekawiło i z biegiem czasu po prostu nabrałam chęci, żeby e, sama spróbować. No i tak jak sp- spróbowałam, po prostu robię to do dzisiaj, tyle że e, tak no, narzędzia się e, zmieniły. No i e, z biegiem czasu po prostu zaraziłam e, tą pasją męża. Y, Mąż na początku tylko troszkę rzeźbił, ponieważ pracował, nie miał na tyle czasu. A w tej chwili już jest na emeryturze i może się oddać tej pasji, że tak powiem, y, no bez końca. <laughs>